A tu Papilot jest! Dzisiaj, jak widzicie na dwa ekrany, u Kapisia też takie coś było. Dzisiaj będziemy robić takie rzeczy, że będziemy ogólnie ogarniać nasze miasto. Znaczy jeszcze nie miasto, ale
Forza.
no z Forzy takie miasto robię, jeśli nie wiecie.
Horizon.
Tak, jeśli nie wiecie. I dzisiaj będziemy budować molo razem, więc Rades, już bierz drewno, bierz jak najwięcej tego drewna.
Ja od razu jeszcze wykopę sobie. I tak.
Będziemy szukać takich rzeczy może tu w okolicy. Może rozbierzemy tamten statek.
Dobra, no to.
To chodź tu.
A jak co, no to z tamtym na poprzednim odcinku nie wiemy, dlaczego tak było, że nie było tam skrzyni.
No ty idź po drewno, dobra? No, nie wiemy właśnie. Było to na miniaturce, że zostaliśmy oszukani. Tutaj też zaraz się postaram zrobić jakąś fajną miniaturę po tym odcineczku.
I dobra, ja biorę od razu kilo i.
Tu więcej tego nie ma już. I chodź się prześpimy.
Już, już.
Że masz jeszcze dwa łóżka.
No właśnie po to robiłem. Co jest? Nie można jeszcze.
Bo
A jeszcze nie można, jeszcze nie można.
jest zachód słońca.
No tylko, że widzowie nam się źle gra. A jeszcze wam coś widzowie pokażę.
Hemka.
Czekajcie. A nie, dobra. Nie, nie ma. Dobra, to chodź. Idziemy już do spanka. Próbowałem wam pomachać, ale niestety nie mogę. O, Radek wam pomachał.
No to jak ty nie możesz pomachać, to ja pomacham.
No. A i chodź.
Tylko już w nowym dniu.
Tak. A ja będę... I będziemy robić molo piękne.
Oj.
Więc idziemy zaraz już po drewno. Będzie wszystko pięknie, w jak najlepszym porządku.
Ach, dobra.
Idź po drewno, ja tutaj zaczynam tak.
Poczekaj. Na przywitanie.
Machaj.
Poczekaj. O.
O, właśnie.
No to ja już idę po drewno.
Ja też idę tu po drewno. Więc widzimy się, jak weźmiemy to. I tak sobie zebraliśmy aż tyle.
Godzinę, godzinę.
Tak. Godzinkę zbieraliśmy sobie drewno.
A i nie pytajcie się, czemu mam tą sikierkę nadal. To nie, bo naprawdę no z 3 lub więcej sikierek poszło na to.
Bo zrobiłeś nową. No.
Więc dla mnie nie liczyłem ich.
No właśnie. A papilotka pije sobie i będziesz zaraz co z nami robić?
Mam pomysł, żeby zrobić most w dzisiejszym odcinku.
Okej. Ale ja planuję molo. Wiesz, co to molo?
No wiem.
No to jeden zrobi to, a drugi to.
Ale ja planowałem właśnie takie, jak jest w Forzie, więc tam jest co innego. Słuchajcie.
Ale tak, nie moglibyśmy zrobić tak, że tutaj byśmy tak wybudowali długi most.
A bo tutaj będzie to molo.
No ty zrobisz molo, a ja zrobię most.
Taki tymczasowy?
Okej? No. Dobra.
A i zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy, widzowie, co mieliśmy zebrać, słuchajcie.
O jakiej?
Że... A co ty robisz? A dawaj tutaj ty rób most taki o kłodach, więc widzimy się, jak zbierzemy znowu za godzinę. Widzowie, lecimy, robię tutaj to, tu będzie dość szerokie to.
Pewnie i za odcinkiem też coś pozbieramy.
Aha.
O, widzowie, widzicie. Buduję do tam. Dolny ekran.
Taki most wielki. Leci most długi.
Pyk, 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 pyk.
Pyk. Pyk, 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 pyk.
Sorry widzowie, że widzicie no taką słabą grę, ale ja na konsoli za dużo nie grałem, za często, tylko grałem na innych urządzeniach, więc no nie dziwcie się, jak to będzie dziwnie wyglądać. Potem jeszcze z tego zrobię płotki. No to tak.
No i tak to właśnie robię.
A ty co robisz? Pomost?
No ja robię molo.
Molo?
No.
I ty mogłeś tamę zrobić.
No w sumie.
Może w następnym odcinku.
Dobra. 3. I tu będzie nad tym.
Tylko oczywiście widzowie, ja w każdym odcinku nie będę.
No, on tylko w tym odcinku z Minecrafta będzie i może kiedyś jeszcze.
Ale ja będę zawsze.
No prawie.
Jak po prostu my razem mieszkamy.
No, ja z Lilą. Radek nie. Więc słuchajcie, teraz robimy po tamtej stronie.
Robię to. A ty co robisz gdzie?
Most.
Ale gdzie?
No tam, nie widzisz takiej? O Jezu! Zobacz.
A robisz...
Robię taki trzy poziom, o trzech długości robię most, który potem ten
A, to ty robisz taki, że...
most i zaraz zrobię jeszcze ten kolejną warstwę.
Dobra. 1, 2, 3.
Kiedyś, widzowie, może będę nagrywał filmiki 24 godziny.
No.
Ale to nie myślę, że za jakiś tydzień czy dwa będą takie odcinki.
No. Tylko że za może pół roku jakoś.
No właśnie, nie obiecuję.
No, właśnie.
Oj. No nie, no, widzowie, długo nie grałem na konsoli.
Więc ci słabo idzie.
Jak chcecie, no to ja mogę coś robić.
No, nie musi.
My robimy lepiej.
No nie, widzowie, dzisiaj będziecie widzieć chyba cały odcinek, jak mi coś nie wychodzi.
No. Tak mi się wydaje właśnie.
Ale tak jutro lub pojutrze wejdzie na mój kanał też filmik.
Z czego?
A, z Fortnite'a.
Okej.
Tylko jak coś, widzowie, od kolegi lub ode mnie będzie pierwszy odcinek. Więc tak, ja polecam ten odcinek, a czy kolega poleca mój odcinek?
No polecam oczywiście.
Możecie też...
Bo to zależy od kogo pierwszy wleci filmik.
Jak chcecie, tutaj
Ale chyba ten wleci wcześniej, bo ten, jak widzicie, to chyba wleciał w...
możecie być na mój kanał.
Ale papilotka, ty nie masz kanału.
Mam tylko dwa odcinki.
No, ale to takie, to nic w nich nie ma.
Tylko jest też... Oj.
No, więc... No nic.
I drugi też jest.
No i nic takiego tam nie ma.
Więc nawet nie ma co polecać.
No, właśnie. Dobrze Radek powiedział. O, nasz konik, jak widzicie. Lecę, żeby mnie pokochał.
By się nawet przydało zrobić jeszcze kilka płotków.
A kto ciebie subskrybuje? Więcej dziewczyn czy więcej chłopaków, jak myślisz?
Mi się zdaje, że chłopców, ale ja mam w statystykach to pokazane. A, widzę tam.
Nawet kiedyś on zadzwonił do swojego widza.
Pomóc ci?
Tam.
Prawda. Kiedyś zadzwonię do swojego widzia.
Tak, to jest prawda, widzowie. Polecam, musicie...
Czasami będą miejsca, na których będzie można się spotkać.
No czasem, ale to jeszcze na razie nie. Musicie zostawić suba, bo na 1000 subów być może zrobię spotkanie z wami.
Aha. No i ze mną może. Nie na pewno.
Ja, weź, nie nagrywam. Nie nagrywam na twój kanał, mam tu gdzieś. Nie, ostatni raz nagrywałam na twój kanał, mam tu gdzieś. Cieszę się, że ja już nie nagrywam na twój kanał.
<laughs> No ale słuchaj.
Nie.
No człowieku.
Ja ci pomagam na kanale, a ty tak?
Dobra widzowie, chyba będziemy zaraz ten odcinek kończyć. Słuchaj.
Nie.
Coś ci zrobię za to, jakąś nagrodę. Ale nagrodę. Nie przeszkody, tylko nagrodę.
Ja tu kaskę.
Masz to. Masz tutaj. Słuchaj, coś się za to dam.
Jak chcecie, no to na dole jest lasek, a na górze papilot.
Proszę. No. No ale przecież to... Człowieku! Dobra widzowie, to jest już ostatnia chwila.
No, bo z tego mostu i budujemy jeszcze obramówkę jego.
No. I może później sobie zagramy jeszcze w coś innego. Radek.
Ale kolejny odcinek będzie już na innym kanale.
Tak. Z tego Minecrafta?
Z Minecrafta raczej nie, ale na pewno dzisiaj już będzie wleci filmik o nazwie Fortnite.
Z Fortnite'a.
Drugi odcinek z Fortnite'a, tylko nie na moim koncie, tylko na koncie kogo?
Moim.
Tak. Oczywiście u mnie na odcinku będzie pokazana nazwa kolegi i będziecie mogli dołączać do znajomych. Co nie?
Tak. Możecie mnie zapraszać.
Oczywiście
Nazywam się tak jak tutaj w Minecrafcie, czyli Kuba442. Wy niezbyt to widzicie, ale nazywam się Kuba442. Jak coś, to ja się tak samo nazywam w Forzie Horizon 3. Tu w Minecrafcie, w Fortnite'cie, w Winopsach na pewno. Gdzie się jeszcze tak nazywam?
w Stumble Guys.
Nie, na innym koncie. To na koncie, na konsoli się nazywam Kuba442 i może będzie jeszcze z Minecrafta będą odcinki.
Dobra widzowie, no to zostały nam tylko obramówki.
No. Ciasta zrobić niestety nie możemy, ale zobacz, jak tutaj się robi. Aha.
A ty pomagasz, Kuba?
No. Robię coś.
Dobra, pyk.
Mi też się coś robi, na przykład się laguje. I może niedługo będziemy, słuchajcie, burzyć tę lepiankę.
Popatrzcie, jak szybko to robię.
No właśnie, tylko... A to ty zrobiłeś do tamtego, do wysepki?
No.
Okej, to spoko.
Ej, mam pomysł na tamtą wysepkę.
Hm.
Zrobimy tam farmę.
Okej.
Ale to już poza odcinkiem albo nie, albo na innym odcinku.
No bo właśnie tam planowałem robić farmę. Więc może to teraz zrobimy. Albo pogramy sobie teraz w Forze. A i dajcie znać, czy chcecie odcineczek z wyjaśnieniem, dlaczego w Forzie Horizon 3 nie ma Volkswagenów. Dajcie znać, czy chcecie takie wyjaśnienie. Ale chyba zrobimy.
Ale to już nie ze mną.
No zobaczymy jeszcze. Spoko widzowie, słuchajcie. Teraz będziemy tutaj robić farmę.
Ale widzowie, jak coś, na pewno będzie jeszcze odcinek ode mnie. Na innym koncie, jak mówiłem już na koncie kolegi, będzie odcinek z Fortnite'a. I ten, bo chciałam jeszcze pokazać wam nowy sezon, trochę z opóźnieniem, ale wiecie widzowie, no
No tak. Jakieś opóźnienie tam musi być.
internet mi szwankował na tym, na laptopie i niestety przez to ten, jak to się nazywa?
Przez to nie nagrałeś.
No nie nagrałam. No to tak, ja idę jeszcze wyciąć ile tutaj się no tak z 30 jeszcze potrzebuję tych.
Te drzewa wytnij. Płotków.
No.
I drewno. To drewno ci mogę dać. A. Odłożyłem.
Już wykopa.
Odłożyłem.
Ale wiecie widzowie, pamiętajcie, subskrybujcie. I dasz to drewno, te drewna, które masz?
Odłoży te 10?
No. Więc. To ja już dokończę. I wiesz, ja tak myślę, że chętnie, pewnie kiedyś jeszcze będą odcinki różne, ale raz,
Mhm. A i sorry za te lagi.
no ale my nie poradzimy, no.
No i poza odcinkiem teraz będziemy może robić kopalnię. Słuchajcie.
Ale to chyba nie. Nie wiem, to ja nie będę robił, bo ten.
Może będziemy teraz kopać trochę.
I równe 30. Powiedziałem 30? Mam 30.
Tak.
I tak myślę, że zabraknie jednego płotka.
<laughs> No i pewnie zabraknie jednego płotka.
<clears throat> Albo za dużo. Ale tak, nie wiem. Nie ma co mówić, żeby... Bo okaże się, że tak będzie. A i sorry, jak słyszycie taki głos inny ode mnie, ale mam lekką chrypę.
No. A może tu zrobimy zejście do kopalni? Dzisiaj.
Ej, dobra, widzowie, tak może być. <clears throat> Dozbiorę jeszcze plony i posadzę.
Oczywiście u góry.
I jak coś tutaj...
Ja te też zbiorę.
Pyk, pyk, pyk. I wiecie, widzowie, mi się tak już... Spać mi się chce trochę. Mimo to, że nie jest jakaś późna godzina.
Jest dopiero 16. Czemu robisz tak u góry?
Nie, przez przypadek naciskam. No.
Tu niestety nie można żwirze.
Czasami gra się psuła i dało się na tym położyć.
Znaczy?
A na wodzie.
Aha.
Chodźmy, Kuba się przespać. To będzie...
Po co, skoro jest dzień?
A to dzień wchodzi. A, pomyliło mi się, widzowie już. Dobra, idę po tamte plony.
Czyli już tu łódeczka na razie tam nie jest potrzebna, słuchajcie.
Idę po te plony, które tam widzicie.
Aha.
Przeniosę je na naszą tutaj wyspę.
Od góry. A to tak fajnie wygląda, spójrzcie. I tu będzie takie wejście ładne na tą wysepkę.
Ale to już w przyszłych odcinkach.
No, w przyszłym odcinku wam pokażemy, a dzisiaj to zrobimy.
No, chyba kolega pokaże, bo ja już nie będę wtedy.
No.
Ale widzowie, mówimy, jak mówiłem, to tak może będę nagrywał filmiki też 24 godziny, nie wiem. Przyjmijmy w łazience. Będę zamknięty.
<laughs>
I mam na przykład 5 minut na...
Aby wziąć sobie jakąś rzecz.
Nie, 5 minut na wyjście z łazienki.
Nie z dołu, a chociaż z dołu też możesz, bo tu nie będzie.
Ale to wiecie, widzowie.
To już fajnie akurat, że zrobiłeś ten mostek, bo teraz tam nie jest aż tak potrzebna łódka.
Dobra, widzowie.
A jako że jesteśmy teraz na polanie.
Zostaw, zostaw ją! Poczekaj.
Dobra, bierz tę trzcinę i tam zasadź.
Napiłem się wody. Da się tu jakoś sprinta zrobić? A tak, dobra.
Łódeczka niech tu zostanie. Patrz, jakie fajne wejście zrobiłem.
Mimo to, że łódką się trochę szybciej płynie.
Nie, nie rób tak tutaj. Chciałem tam to wejście takie ładne zrobić. I robimy, słuchajcie, takie coś. Będzie farma piękna, taka duża.
Tylko tak, wszystko nie będzie na odcinku. Bo...
Znaczy nie wszystko.
No nie, bo ale przyszły odcinek zobaczycie widzowie już jak kolega mój,
Czyli ja.
no czyli Kuba, czy tam jak wolisz, żeby na ciebie mówić.
No. No. Myślę, że wiecie już, że ja się nazywam Jakub. To już powinniście wiedzieć. No chyba, że jesteście nowi, to od razu zostawcie suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
O, ja to nawet nie muszę was prosić, bo tak na moim kanale tego nie robicie, widzowie. Kuby.
Mhm.
Niestety.
No, ale ja was zapraszam na jego kanał, żebyście mu walnęli tego suba, żeby się chłopak cieszył.
Cieszył z 13.
Niech się cieszy chłopak. No.
No nie, że coś, ale ty masz 300, a ja mam ile?
13 chyba. A czekajcie, zobacz.
10.
Zobaczę. Zobaczę, zobaczę, zobaczę. Już. Dawajcie, wpadnijcie na kanał Mały Gracz.
No, mały gracz.
Okej.
Dobra.
No, 11 masz.
O, 11 subskrypcji, doszła mi jedna nareszcie.
No, bo ci dałem teraz. Teraz ci dałem suba właśnie.
I widzowie, róbcie tak samo jak... Popatrzcie, co róbcie.
A to zaraz im pokażę, dobra?
Zaraz pokażemy, co róbcie.
No już. Ustawiamy. No już i tak kończymy ten odcineczek. Zróbcie dokładnie to, co robi teraz Rades.
Czyli tak robimy, pyk, robimy jeszcze. Tak. No to.
A i nie możecie, słuchajcie, zrobić... Dajcie pokażę, czego nie możecie zrobić.
Nie możecie zrobić tego.
Nie róbcie tak.
No, to jest zakazane. Słuchajcie.
No i tak. Pod każdym filmem popatrzcie, co trzeba jeszcze zrobić.
Aha.
Pyk, wchodzimy na film. Oczywiście nie każę, ale na przykład oglądamy.
Ale nie przewijamy, nie przewijamy tak, nie przewijamy.
Pyk.
Lajka dajemy.
Nie tak. A i...
Tylko tak.
Aha. Chyba komentarze są, w tym filmiku są komentarze chyba wyłączone, ale na wstępnym.
Ale będą. A i jeszcze wam pokażę co. Jeszcze w tym odcinku zróbcie takie coś.
Pyk.
A i ten odcinek pokażę wam, co ja zrobiłem Radkowi na końcu. Jego, z czego się mega jarał, tak? Jarałeś się z tego mega. No.
Dobra, widzowie.
No i tym odcinkiem u Radesa żegnamy się. Niała!